Pa, pokażę ci, jak się kaczuszki rzuca.
Co rzuca?
Jak się kaczuszki rzuca.
Nie strasz ryb.
Patrz.
Witam. Tutaj zestaw na suma. Może będziemy koczować na pewno.
Tak, klasyka, wątróbeczka i rosówki.
Witamy wszystkich w kolejnym filmie. Witamy, drodzy moi, jesteśmy, znajdujemy się tak, znajdujemy się w Amazonce. Polska AMAZONKA. W skrócie, dostaliśmy się tutaj e, przejściem kilometrowym mniej więcej przez lasy, gąszcze i tak dalej. Podjechaliśmy samochodzikiem, ile się dało, resztę doszliśmy, nie nagrywaliśmy tego, bo było tragiczne, tragiczne warunki. I teraz tak, w skrócie, co, co jesteśmy, jak się znajdujemy. Dwie wędki są zarzucone na spławik. Próbujemy coś złowić na żywca.
Żywca złowić, żeby...
Tak. Jest. Kamerzysta może pokazać sprzęt.
Tu spinningóweczka.
Tak, tu spinningóweczka, tu zaprezentujemy sprzęt, jakim się posługujemy.
Tak jest.
Zapraszam, zapraszam.
Proszamy kamerzystę, to jest profesjonalny sprzęt. Tak jest. Tu kamerzysta parę słów.
Tak. Autorska zanęta, gotowa z robakami.
Mieszanka mistrzowska.
Tak jest.
No i co, mamy też jeden ponton napompowany. Zaraz spróbujemy gdzieś tam wypłynąć, bo generalnie to, co widzicie tu, to jest wysepka. Na środku rzeki dosłownie. Nysa Kłodzka, tak w ogóle w nawiasie, tak? Nysa Kłodzka?
Tak jest, Nysa Kłodzka.
Nysa Kłodzka. No, byliśmy już tu dwa razy, nic się nie udało złowić. Mamy nadzieję, że dzisiaj się coś uda, także na bieżąco będziemy informować.
Tak jest.
I
Tam się ze spławikiem chyba coś dzieje. Także bądźcie na bieżąco, będzie się działo. Sum dwa metry.
Olimpijczyk.
Taki sum jak tutaj jest na koszulce.
Taki gruby sum. Gruba ryba.
No. Idziemy! Tu się żywca łapie.
Yy, patrzcie co. Dobra, nie, nie trząść tak tym.
No.
Patrzcie, co znaleźliśmy. <laughs>
Tu widać, nie byle kto łowi.
Ktoś się spodziewał.
Tu widać, że tu ktoś tu
Nie byle kto tu łowi.
Wykorzystywał.
ewidentnie sobie łowi. Może zwiedzimy nawet tą wyspę. Pójdziemy zwiedzić, może gdzieś tam. Ale chcemy na drugą stronę w każdym razie przepłynąć, bo mi się wydaje, że tam mogą być jakieś ryby.
Wiesz co, a na przykład jakby...
Tutaj drapieżniki.
Także lecimy z tematem to.
Właśnie kończymy.
Właśnie kończymy pompowanie pontonu, także zaraz wypływamy na tą wysepkę pokazaną we wstępniaku. Co, nowe wiosła, bo po ostatniej akcji niestety byliśmy zmuszeni kupię, do kupienia nowych, mocniejszych. To się myślę, że sprawdzą, także my z grubym i lecimy tam.
Dobra, moi drodzy, będziemy nęcić. Wątróbka świeża. Jak ktoś się brzydzi, no to trudno. My się nie brzydzimy. Powrzucamy to wszystko tu. No. Pierwsza misja gotowa.
Dobra. To timelapsem nagrywał.
To może nawet lepiej. Zerwał mi się zestaw na spinning i robię nowy. Kamerzysta może podejść. Pokażę, jak ja robię. Jedyny błąd jest taki, że ja mam ja mam żyłkę, a lepsza jest pleciona. Ale damy radę. Składam sobie na pół żyłeczkę. W taki oto sposób. Teraz tak, muszę przełożyć. To jest najcięższy etap. Przez już przypon mój. Dobrze, już teraz mam przełożone. Ok, mam przełożone, jak widać. W taki oto sposób. I teraz tak. Ja zrobię pętelkę, tylko nie wiem, czy trochę za mało nie wziąłem. Tak. I mamy przełożone. I teraz robimy pętelkę. Jedną. Jak już mamy pętelkę, to musimy przełożyć końcówkę przez tą pętelkę. Z plecioną byłoby łatwiej, co nie? To ona się tak nie napina po prostu.
A co powiesz, Bartku, o dzisiejszym wypadzie na Amazonkę?
Co powiem o dzisiejszym wypadzie na Amazonkę? No, jesteśmy mocno zaopatrzeni, mm, ale niestety ryby nie biorą. To się zdarza jeszcze.
Jeszcze. Noc jeszcze długa.
Mamy jeszcze wiele as w rękawie, chociażby wątróbka.
Na tak zwanego suma olimpijczyka.
Tak, sum olimpijczyk możesz pokazać tutaj wątróbeczkę.
Tak, tutaj mamy. A, to jest ta surowa. Mamy jeszcze ugotowaną i do tego podnęciliśmy trochę. Tam, tam mamy fajnie podnęcone. Będziemy próbować tam coś zdziałać.
Tak jest. I wracając do zawiązania, już mi się udało zrobić jeden supełek. I teraz po prostu przez pętelkę, która mi została, przekładam cały przypon. Przekładam go elegancko sobie. Tu muszę uważać, żeby źle nie zacisnąć. I zaciągam powolutku, patrząc na to, czy po prostu dobrze się to wszystko e, łączy ze sobą. Nic się tam nie haczy. I ostatecznie, jak już mam wszystko git, zaciągam. Tu zostaje bardzo często taka końcóweczka. Ją się po prostu odcina. I tak oto mamy najlepszy gotowy zestaw na spinning. I miejmy nadzieję, trzymajcie kciuki, że coś się złapie.
Czysty profesjonalizm.
<laughs> Dokładnie.
Mamy to. Pierwsza ryba na dzisiejszym wypadzie. Najprawdopodobniej mały klenik. Pewności stuprocentowej nie mamy. Szybkie foty i ryba wraca do wody.
Tak jest.
Co już szarówa jest.
Robi się szaro, robi się ciemno.
No, nie ma nic.
Krótkie podsumowanie. Na ten moment y, y, nic na, na wyspie.
Dwie zerwane przynęty, jedyne co na ten moment.
Tak.
A tu jest
Chłopaki złapali małą rybkę. Tu mamy na żywca.
no na żywca jakiegoś.
Tak, a na spinning na razie nic. A nic?
Tutaj zestaw na suma. Może będziemy koczować na pewno.
Tak, klasyka, wątróbeczka i rosówki.
Tak. Tak jest. Mistrz wędkarstwa.
Fajny. Tak, może sum olimpijczyk w końcu się do nas uśmiechnie.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Niesamowite emocje.
Dobra, panowie, trzeba to rzucić do wody. Tylko, u, kurwa.
Uwaga. Uważać, Bartek, uważaj.
Ta, uwe tam spławik jeszcze.
Uważaj na spoj.
Uwaga.
Cofnijcie się trochę, panowie. Muszę się...
Bartek, nie wstawaj. Pięknie.
Niech stoi.
Sumie, przypływaj. To może się w każdej chwili być branie.
Coś tu gania.
Coś tu gania, no.
Jakie jest?
Bym coś op***ił, nie?
No.
No też. Żeby coś było, nie?
Ja chcę...
Mam już gotową wodę.
<laughs> Wodę.
I teraz sypujemy kawę. Kawa taka profesjonalna.
Jaka to jest? Par, par, parzone?
Parzona.
Kafedor.
Parzone mocne.
Parzone mocne.
Niemiecka.
Włoska kawa parzone.
Ale pachnie. Szkoda, że tego nie możecie powąchać. Bo pachnie bosko. Ma ktoś łyżeczkę z was?
No, z pasztetu. <laughs> Syp całe.
Z łososia. I, z, i kurwa krotki.
O, no. A, aha, bo tu miałeś ten, rybkę na szybko, dobra.
Poświeć mi tu.
Ta.
I wsypujemy.
Też lubię czasami, no.
Możesz tym kijkiem jakimś zamieszać, nie?
Dobre makrosy mają.
No, sma smaczne, no.
Ta.
Wszystko.
Profesjonalne wsypanie kawy.
Na tylu chłopa to cały worek powinieneś wrzucić.
No.
No tak.
No nie, bo z rano musi być.
A, przestań.
Przestań.
My tu do rana siedzimy.
No stary, najważniejsze będzie.
Rano to będziemy się obawiać, by ten sprzęt cały zanieść i...
No.
Także tak wygląda robienie kawy. I teraz czekamy dosłownie około minuty, aż to się wszystko zaważy i będzie gotowe.
To był etap drugi.
Jesteśmy. Wstaliśmy. Godzina.
Tam jak się jest na, na wysepce wysepka, tam się wydaje, jakby było.
Ogólnie to po czwartej wstaliśmy. Teraz jest już piąta, próbujemy. Yy, próbujemy coś połowić spinning, ale chyba, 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 chyba po prostu pójdziemy wzdłuż rzeki, w stronę mostu i tam jeszcze zarzucimy kilka razy wędeczki i no i zobaczymy, nie?
Poranny spinning. Jak coś złowimy, to damy wam znać. Także no.
Koniec filmu!
To koniec, koniec, koniec filmu, dzięki. Obóz gotowy. Jesteśmy ponownie, niestety nic nie zrobiliśmy. Tak się też zdarza, ale jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nic nie zawiodło, jeszcze nie ocenia, oceniamy, tak?
Co zawiodło? Co zawiodło?
Nie koniec.
Mamy y, tu jeszcze taktykę łowienia pod mostem. Maciek gasi ogień. Strażak Maciek.
Zasłona dymna, żeby nie widzieli, że tu byliśmy.
Świetnie sobie radzisz. Jakie to ciepłe.
A jak, jaki dym kurwa leci.
No, coś tam się dzieje.
Ale na koronach się zaczyna na chwilę.
No, także śmieci posprzątaliśmy, wszystko zebrane, wędki, zestawy pochowane, będziemy się zbierać, jeszcze będziemy się widzieć, więc oglądajcie dalej.
Dobra.
Więc tak, moi drodzy, właśnie wróciliśmy. Przeprawa nam trochę zajęła, ale co, no, spakowani jesteśmy. Bagażnik pełny, także jedziemy jeszcze na miejscówkę pod most. No i tam jeszcze się rozstawimy, popróbujemy, może coś się uda. No. Na razie na koncie mała złota rybka i ta złota rybka może jeszcze nam przynieść szczęście.
Porzucamy. Zgadzam się, tak jak Maciek mówi tutaj.
No, także jeszcze nie wszystko stracone, nie?
Jedziemy i no kur... No to się wypipka. No zobaczymy, no czy tam coś będzie, czy nie będzie, kurwa, pewnie nie, ale jedziemy i tak zobaczyć, bo jesteśmy prawdziwymi wędkarzami.
No.
Szukamy dalej.
Tak jest. Nadchodzimy sum. Cokolwiek. Jedziemy! No i nasza przygoda dobiega końca. Było naprawdę super. Mimo tego, że tych ryb nie było dużo. Yy, ale warto, warto. Piękne miejsce. No czegoś tu po prostu zabrakło. Dzisiaj te rybki nie chciały brać.
Talentu.
Talentu.
<laughs>
Yy, może tak być, że talentu. Wypad fajny ogólnie, no co, spędziliśmy miło czas. Yy, myślę, że takie coś zawsze Warto zrobić. Każdego też zachęcam, żeby gdzieś tam wyjść sobie, iść do lasu, połowić ryby albo po prostu do lasu. Na pewno w porządku. Następna miejscowa myślę, że będzie to Czarny Staw. Zobaczymy, co tam będzie. I w sumie mam tyle do powiedzenia. Maciek, coś do dodania?
No i pamiętajcie, tu nigdy nie chodziło o ryby.